Dzisiaj, proszę Państwa, muszę się przed Państwem obnażyć. Całkowicie, jak do rosołu. Zdejmę więc wszystko z siebie. Czyli zdradzę trochę politycznej kuchni. A dlaczego machnąłem krawatem, też Państwo yy, się zorientują. Chciałbym to zrobić w miarę zręcznie, no bo już te kształty nie są Adonisa. Generalnie to uważam siebie za felietonistę, ale i za polityka. I materiały, jakie pisze felietonista, niekoniecznie musi głosić polityk i odwrotnie. Od polityka wymaga się trochę więcej. U mnie to się może trochę przewija. W, w polityce generalnie panuje, proszę Państwa, wielka zmyłka. I to nie, nie od dzisiaj i, nie, i to na bardzo wielu szczeblach i na wielu płaszczyznach. I to wiemy chociażby, jak wielka zmyłka to była kwestia Normandii tam w czerwcu czterdziestego czwartego, czyli ten Overlord, prawda? Kiedy celowo wypuszczano tysiące żołnierzy po prostu na, na krwawą rzeź, no, po to, żeby w innym miejscu mogli wylądować, prawda, wojska do opanowania przyczółka na, europejskiego kontynentu. <clears throat> No, dlatego należy też pamiętać, jak wielkie siły agenturalne tworzą pewne posunięcia, żeby odwrócić uwagę lub żeby przeforsować coś. Ja dostałem tutaj ze Śląska wypowiedzi nawet młodych ludzi, że był spokojny, że Ślązak od macierzy nie chce się oderwać, jeśli to jest prawdziwy Ślązak, że to jest sztucznie napompowany ten raś, że tego nie ma więcej jak pięćdziesiąt tysięcy, że z tego zrobili tam prawie milion. Więc to są niewiarygodne kłamstwa, jakie się dzieją. Proszę Państwa, a, i że ja temu za dużo czasu poświęcam tym, tym zagrożeniom. Ale to zagrożenie powstało najpierw gdzie? W siedzibie Żydowszczyzny w Kongresie U S A. Najpierw ustanowiono język śląski, którego nie ma. I oni to cały czas tą wredną robotę robią. Żydoameryka w Polsce. Tak.
I te żydoniemieckie pieniądze idą cały czas. A Gorzelik to przecież wiadomo, że gdzieś tam ma <laughs> żydowskie korzenie na Ukrainie czy coś. No ale to nie o to chodzi, proszę Państwa. <clears throat> Chodzi o to, że yy, dzieją, dzieją się rzeczy niewiarygodne. Oczywiście yy, tak zwana śląskość proniemiecka to jest yy, kwestia czterech, pięciu pokoleń i, i to yy, te resentymenty niepotrzebnie tkwią, bo yy, wiadomo, że Ślązacy byli gnębieni i przez Niemców, i przez Prusaków, i dalej yy, wśród Niemców yy, Ślązak jest uważany gorzej niż obcokrajowiec, czy być może Turek. <clears throat> Przepraszam za takie yy, sformułowanie. Natomiast <clears throat> yy, w, w, może powiem tak, widzicie Państwo niektórzy właśnie już yy, tą yy, właśnie tą grę, czyli czy, czy to kłamstwo, czy, czy tą perfidię działań polityków w stosunku na przykład do Śląska poprzez Raś, a nie widzi się, że coś takiego zrobiono w stosunku do Stalina na przykład. Czy nawet w pewnym sensie my to mamy w stosunku nawet do Grunwaldu. Że tak, takie odniesienie zrobię, bo my nie szanujemy na przykład dokonań Pawła Włodkowica, na podstawie którego mogliśmy tę wojnę jak gdyby prowadzić i wygrać, co wykorzystali Czesi, a my zostaliśmy. I my to teraz musimy przekuć, dokończyć tą robotę, czyli dalej pielęgnować te wspaniałe widowiska na polach grunwaldzkich, ale oczywiście po obaleniu chrześcijaństwa w Polsce, katolicyzmu, bo dopiero wtedy to ma rację bytu. Zwalczenie tych krzyżowców. Będzie to święto, jak wiem, jak już mówiliśmy, piętnastego lipca święto Wojska Polskiego, a dwudziestego drugiego lipca będzie święto odzyskania niepodległości prawdziwej. Tak, bo oni potrafią ciężar propagandowy przenieść na inny poziom i stworzyć nam w ogóle inny obraz rzeczywistości niż on jest. Wybudują ci nawet miasto w jakimś miejscu i y, y, za tydzień go nie będzie i będziesz ogłupiony zupełnie. Tak, proszę Państwa, wykorzystują setki tysięcy agentów dla różnych spraw, dla uwiarygodnienia, tak jak na przykład, że niby kiedy przyjechał papież, to Czesi wracają do katolicyzmu, tam ponad sto tysięcy Polaków, niby Czechów przyjechało, na, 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 zasiedliło te puste miejsca, żeby uwiarygodnić, jak to Czesi się cieszą na widok papieża. Czy z pięćdziesiąt tysięcy zafundowano miejsc wycieczkowych na beatyfikację Wojtyły, czy coś takiego. Takie rzeczy się, proszę Państwa, robi. My musimy, my, my sobie nie zdajemy z tego sprawy, że nam wmawiają inny obraz i, i inny rodzaj myślenia.
No. A ty jesteś po to, żebyś otępiał i nic tylko nie robił, robił tylko patrzył na ten obraz tej głupiej, czarnej yy, Żydówki o tym tępym, nienawidzącym spojrzeniu przy apelu i nazywał ją swoją królową. I żebyś zewsząd był otoczony tymi ich koncepcjami, wizjami, normami, zasadami, urojeniami, problemami, meczami, duperelami. Młodzieżówki polityczne, żydowskie, żydowskie te, te, te drzyzgi wojewódzkie, yy, yy, se, yy, te seriale z sędzią takim, takim, srakim, W szesnaście, Malanowicz, yy, seriale ogłupiacze w typie Twoja sprawa. Cały czas epatuje w ciebie ta sieczka. Idol, rób karierę, tańcz w kółko. Zupełny obłęd, proszę Państwa. Tym, tym się rozwijasz, proszę Państwa. Ja y, wiem, jak jest trudno dzisiaj odnaleźć no, jakieś punkty zaczepienia, jakąś bazę, jakiś fundament y, do swoich zachowań. Prawda? Bo oni jadą ostro, nawet działacze związkowi występują przeciwko yy, <laughs> prawda, robotnikowi. Nie bronią i nie żywią, tylko walczą za waszą, czyli żydowską, tą pejsatą. No. Sami się zapętlili i zamiast żądać po prostu socjalizmu dla każdego yy, yy, i, i miejsca pracy dla każdego, to oni yy, dalej niech, się, nie, nie, niech żyje kapitalizm i yy, po pięćdziesiąt lat pracy. No. Więc teraz wracam do tego swojego obnażenia. Ja siebie uważam, proszę Państwa, jak już wspomniałem, i za felietonistę, i za polityka, bo widzę również i trochę w przód i nie tylko prawda tu jest potrzebna do przekazania i wygodne tematy. To trzeba czasami inaczej ujmować troszeczkę. Ja Państwu wyjaśnię, różnie to można oceniać. Ale ja mam i doświadczenie życiowe, i polityczne, i opracowałem jednak Erilo, ten najłatwiejszy język świata, i wypracowałem y, y, praktycznie nową, a właściwie y, naturalną formację cywilizacyjną, oczywiście we współpracy z innymi ludźmi, tak zwaną nową y, sławiańszczyznę, opartą na bio, bioteizmie, czyli mamy i zaraz, zarys konstytucji, i, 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 i kształcenia, i systemów podatkowego, y, proszę Państwa, i nauczania. Czyli kompendium wiedzy y, dla y, y, życia społecznego. I do tej pory, jeżeli już jak plują, to na mnie, a nie odnoszą się w ogóle do moich opracowań, programu, więc o co chodzi? Czy są aż tak tępi, że tego nie rozumieją? Oni geniusze, ja debil, czy odwrotnie? Jeżeli wykluczymy yy, <laughs> te alternatywy, no to i tak widać, że coś z nimi nie tak.
Czy ja jestem chyba, że ja jestem Kononowicz albo jakiś kretyn Wałęsa, bo też mi mówią, że ja właśnie mam tak tego, na tym poziomie wypowiedzi. Każdemu wolno myśleć jak uważa, no więc może się, on właśnie jest na tym poziomie i więcej nic nie zrozumie. No, nawet jedna pani to yy, najpierw mnie ostrzegała, że skończę z siekierą w plecach, prawda? A teraz yy, znowu twierdzi, że nawet jeśli mam rację, to nie powinienem burzyć czyjegoś systemu wartości. Jeśli jest nawet antyludzki ten system, to też nie. Jeśli jest ciemnotą, to też nie muszę, nie powinienem burzyć. Zastanów się, kobieto, nad, nad tym, co ty głosisz. To przecież mój obowiązek dochodzić prawdy i ją rozpowszechniać wśród swoich. A to jest oczywiste, że ja otoczenie Polaków, swoje środowisko oraz cały ten kraj i, i tych, którzy władają tym językiem, nawet na całym świecie, za takich uważam. Bo oni właśnie tymi przeniesieniami i tworzeniem nawet tematów całych politycznych, prawda, jak tam interesowanie się duperelami na Białorusi, czy tam, no, <laughs> jakimś agentem Gaddafim, czy, czy jakim, no nie wiem, no jakimś tam Iranem, no ja się mam interesować, a cóż ja mam do Iranu, proszę Państwa, no. No, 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 no a cóż mnie to obchodzi, no. Mnie to obchodzi, że mi Niemiec zabiera ziemię, czy jakiś Żyd w sutannie, no. No to mnie interesuje, a nie tam jakieś pierdoły. Tu niesamowite zadłużenie Polski i nad tym się trzeba skoncentrować, bo ludzie sobie nawet nie zdają sprawy, do jakiego poziomu Polska jest zadłużona przez te dwadzieścia dwa lata, jak zniszczono, jak zdegenerowano ten wspaniały kraj, jaki był odbudowany po wojnie przez te dwa pokolenia. Jaką potęgę zniszczono i jak ją zadłużono, jak nas wmanewrowano przez fundusze inwestycyjne, jakieś Kaczmarki, jakieś Balcerowicze, jakieś obecnie tfu, że tak powiem, no bo nazwisko nosi nawet Gomułka, jeden z ekonomistów, czy tam jakieś Kiki, czy, czy, czy Rybińskie, czy jakieś nawet y, y, bu, y, Bugaje. Więc proszę Państwa, różnące, różnące ekonomistów, nie mające pojęcia o niczym. Te białe kołnierzyki, te giełdy, takie szum, szumi, szumi dookoła las, prawda, taki szum, miszmasz taki jest. Tak, proszę Państwa, to, to zadłużenie, w ogóle się o tym nie mówi. Ja tu nie, ja już to poruszałem ten temat, jak z tego wyjść, bo to trzeba te wszystkie instytucje po prostu przestać uznawać. I zamiast koncentrować się, albo jak rozwiązać ten problem emerytalny i inny, proszę Państwa, dzietność. No przede wszystkim, jak mówię, no, no przerzucić pewne posunięcia i kobieta niech ma to bezpieczeństwo wychowania dzie- dziecka do trzeciego roku życia, niech ma tam te pięćset złotych na dziecko, ona już sobie poradzi. Już nie mówię tysiąc czy dwa co miesiąc.
A to jest możliwe, bo na pieska idzie półtora tysiąca miesięcznie z kasy miejskiej do schroniska. No i ma, ma, macie Państwo problem rozwiązany i pół miliona Polaków rodzi się w przyszłym roku i za piętnaście lat mamy po problemie, bo nawet dzieci kilkunastoletnie wiemy, że pracują w ten czy w inny sposób, gdzieś pomagają rodzicom na wsi, nawet kilkunastoletni chłopaki jeżdżą na wsiach na traktorze. No. I mamy po problemie i, i, i nie ma żadnego y, tam zaniku dzietności, tylko że co no. Bo proszę Państwa, jak jest miłość w rodzinie, to są dzieci i taka jest prawda. Ale co oni ci, ci dadzą? Jak nie jakiś miszmasz y, z rasiem, to y, y, Kościół ci da jakiś tam, y, prawda, y, okienka życia, czyli rozerwanie więzi z matką. No. Zastanów się, jakimi perfidnymi metodami oni cię niszczą. Katoliczki pieprzą o świętości życia i się skrobią. Bo i, albo dzieci oddają tam na, na pastwę okienka życia, a muzułmanki nic nie mówią i rodzą i wychowują. I to w bardzo trudnych warunkach. Poza tym konsumpcjonizm to zguba, bo y, najpierw to, ta, później, a później dopiero dziecka. Czy wielu, wielość partnerów też. I konsumpcjonizm to są zguby, proszę Państwa. Już po kilku partnerach rozszerzają się wątpliwości i trudność zbudowania relacji. Tak, stałej relacji, poniesienia pełnej odpowiedzialności za wychowanie dzieci. Już po kilku partnerach, jeśli masz kilka partnerów przed małżeństwem, już masz problemy w utrzymaniu wierności, szacunku rodziny, tworzenia tej niesamowitej więzi. Szpitale psychiatryczne pełne są dorosłych, których rodzice się rozwiedli. Nie tam dzieciaków pięcioletnich, ale czternasto-, szesnasto-, osiemnastolatkowie nie wytrzymują psychicznie, kiedy ich rodzice się rozwodzą i lądują w psychiatryku. I są nie, czasami nie wychodzą z tego nigdy. Zrozum, dziecko zawsze widzi oboje rodziców jako jedną osobę. Ja pamiętam, że lata niedostatku jeszcze w latach pięćdziesiątych, szczególnie jeszcze przed pięćdziesiątym piątym rokiem, kiedy ojciec siedział. Jak się wspieraliśmy w domu, ja przecież pamiętam to, jak byliśmy złączeni, ja pamiętam tą miłość, to serce ja, i, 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 i trwałość tej rodziny, proszę Państwa, wtedy, właśnie tej biedy. Nie meble i zabawki tworzą rozkoszy, rozkosze tworzą rodzinę, tylko serce. Mogło być i chłodno, i głodno, ale matka cię zawsze przytuliła i opowiedziała bajkę, czy sterowała sweter albo skarpety i pocieszyła, gdy kolega cię obraził, że twój ojciec siedzi. Tak samo potęgę państwa też tworzy wspólnota i wspieranie, wspieranie się. Wiara, że wszyscy jesteśmy wartościowi i mamy się wzajemnie o siebie troszczyć. I to jest właśnie czysty stalinizm. Więc dlaczego tego nie wspierać?
Komuna, wspólnota. Dlaczego to wy ją zwalczacie, jak to jest najpiękniejsze słowo świata? Naprawdę żaden z nas nic, nic wart więcej od tego przy śmietniku, bo to inaczej jest rozpatrywany gatunek ludzki, system wartości człowieka. Bo ten przy śmietniku to jest wyrzut dla nas, to jest nasza wina, że, że on tam jest, że się zgubił i że zosta- lub został przez kogoś upodlony. Ale cieszy, proszę Państwa, budzenie się zainteresowania wśród widzów, szczególnie młodych, na wrażliwość społeczną. Chcą autorytetów, ja to czuję, to pulsowanie czystych dróg życiowych, stabilności i oparcia psychicznego. W świecie, gdy matka o dwudziestej drugiej nie interesuje się, co robi jej piętnastoletnie dziecko. No to myślę, że się obnażyłem dosyć i dlatego pomyśl, kto tu jest godiwą, a kto tu jest bandytą.